Cześć, z tej strony Scarlett, witam bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek Planet Coastera. Powoli, powoli, powoli zmierzamy ku końcowi, jeżeli chodzi o tę serię, ale na ten temat już Was chyba informowałam. Znaczy, wiecie, nie jest tak źle, jeszcze sobie trochę pobudujemy ten park halloweenowy, no ale wiadomo, że mam też pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o sprzęt, więc nie jestem w stanie zbudować Wam tutaj olbrzymiego parku rozrywki, a chcę, żebyście to mieli w miarę takiej fajnej jakości, fajnej płynności, więc w momencie, kiedy stwierdzę, że już jest coraz gorzej, <laughs> to będziemy musieli się pożegnać akurat z tym parkiem. Ale to nie zmienia faktu, że jeżeli będziecie zainteresowani kontynuacją tej serii i zbudowaniem jakichś jeszcze innych e, tematycznych parków rozrywki, to możemy się tym zainteresować. <laughs> Dałam do obserwowania gości, którzy właśnie wychodzą z naszego parku, więc bardzo fajnie. Natomiast jest kilka zmian, o których muszę Wam powiedzieć, a przede wszystkim najważniejszą zmianą jest to, że bardzo skoczyła nam ocena tej oto kolejki. Zaraz Wam pokażę. sześć przecinek sześć wskaźnik podekscytowania. Oczywiście strach też jest dosyć wysoki, tak jak i współczynnik mdłości. Chociaż ja nie rozumiem, co może być takiego mm, powodującego odruchy wymiotne w takich kolejkach, bo tak właściwie wydaje mi się, że to średnio się ma co do nich. No ale jest tak w tej grze, więc niech już zostanie. Ja się cieszę, że to nam urosło, ale jest kolejna sprawa, bo rozbudowałam trochę tę kolejkę. Mówiłam Wam o tym, że ona średnio mi wyszła, ja nie byłam do końca zadowolona z oceny tej kolejki. No, lepiej jakoś bardzo nie jest, ale kolejka stała się naprawdę dużo dłuższa. Przez co wydaje mi się, że bardziej to jakoś tak fajniej wygląda. Czekajcie, bo ja widzę, że tutaj będzie... O właśnie, żebyście to lepiej widzieli, nie lubię, jak to się tak podświetla. Mniej więcej tak wyglądają te tory. Kolejka jest w kolorze szarym, ale to nie koniec zmian. Jak widzicie, mamy już ósmy rok działania naszego parku i niestety musiałam się pobawić trochę z um, zmianą, jeżeli chodzi o nasze kolejki. Musiałam sobie je rebrandnować i musiałam zrobić to z tą kolejką i zrobiłam to też z tą kolejką, bo chciałam, żeby dalej ludzie nam na nie przychodzili. Natomiast jeżeli chodzi o bycie klasyczną kolejką, to chciałam, żeby właśnie ta karuzela stała się klasyczna, dlatego tutaj nic w tym temacie nie robiłam, bo opowiadałam Wam o tym, że jak klikniecie tutaj, zapłacicie odpowiednią kwotę pieniędzy, zmienicie trochę nazwę, to wtedy jakby ta kolejka się odświeża. Oczywiście to można robić nie wiem ile razy w sumie, ale pewnie kilka na pewno się da, ale dużo fajnym wyjściem jest też spowodowanie, że kolejka stanie się klasyczna, bo widzicie, że dodaje nam dużo prestiżu, jeżeli chodzi o nasz park i ym, Będzie na pewno na nią chodzić wtedy mnóstwo osób. Ale to nie koniec zmian. Widzicie, że mamy trochę problemy z pieniędzmi. Spokojnie mamy, dlatego że jeszcze jestem w trakcie kolejnych badań. A tych badań zrobiłam naprawdę dużo, bo chciałabym, żeby nasz park trochę się rozbudował w tym ósmym roku swojej działalności. I już Wam pokażę co i jak. Przede wszystkim kostery, bo wynalazłam nowe, <laughs> z czego naprawdę jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. Tutaj możecie zobaczyć, ile tego doszło. Między innymi chyba tego nie widzieliście, tej spirali, to też bym chciała gdzieś wyprodukować być może, bo to fajnie by się nam prezentowało w tym naszym parku. Natomiast wreszcie udało mi się wynaleźć to, o czym myślałam cały czas, cały czas, przepraszam, że zbuduję. I to jest, ym, tak, transportowa kolejka i tutaj jest problem, bo nie do końca wiem, którą wykorzystać. Oczywiście tak, transportowe kolejki z reguły najfajniejsze są w momencie, kiedy chcecie, żeby goście mogli się przetransportować w parku z miejsca do miejsca. Natomiast y, ja bardziej chciałabym wykorzystać tę transportową kolejkę, żeby zbudować coś, czym mogliby jeździć sobie młodsi. I chciałam, żeby to była taka kolejka, nie wiem, jak pociąg, w sensie jakiś, nie wiem, Hogwart i te sprawy. I mamy oto coś takiego, co możemy wybudować, bo to zostało odkryte, ale mamy też właśnie coś takiego. I tutaj się zastanawiam, która z tych kolejek będzie najlepsza dla nas. Tylko czekajcie, czy ja jak ją będę robić z podwyższeniami? Hmm. No nie powinno być jakichś większych tutaj problemów, ale kto to wie. Trochę to kosztuje, ale będzie fajnie się prezentowało i na pewno zrobimy sobie gdzieś stację początkową tutaj i przejedziemy sobie przez całą tą górę, cały tutaj ten park, tak naokoło, żeby nam się to fajnie prezentowało. Zobaczymy, czy uda nam się to zbudować. Trzymajcie kciuki, żeby dało radę. Natomiast z racji tego, że nas nie stać, to oczywiście lecimy sobie po małą pożyczkę, ale widzicie, wszystkie spłacam, więc nie jest tak, że um, siedzą i my będziemy bankrutami. Po prostu chcę, żebyśmy cały czas coś robili na odcinkach, a w momencie, kiedy ja po prostu miałabym zarabiać i czekać, to wiecie, to by się strasznie przedłużało i nie byłoby to zbyt interesujące, tak myślę. Na pewno weźmiemy sobie ten tutaj na dwadzieścia procent, pięć tysięcy na trzydzieści. No na razie dziesiątkę sobie weźmiemy, ale to jeszcze nie koniec, bo ja kolejki kolejkami, ale wiecie o tym, że nie samymi kolejkami żyje nam nasz lunapark. Musimy zbudować jeszcze jakieś takie przejażdżki albo emocjonujące, albo łagodne. Łagodnych też trochę wynalazłam i chyba to byłoby dla nas najodpowiedniejsze. No tak, no to się aż prosi.
I czemu nie mogę tego tu postawić? Bo... Okej. Mamy to i oby tutaj ludzie przychodzili. A to, że tutaj mamy taką przerwę, to nawet będzie dobrze, bo fajniej tę kolejkę sobie tutaj wpleciemy, którą mam zamiar zbudować. I dalej nie wiem, która to będzie. Nie mam pojęcia. Na wszelki wypadek sobie zapiszę, jakby się okazało, że one zamiast być na takich podwyższeniach, wiecie, na wsparcie, na wsparciu, to one będą musiały iść prosto tak, jak idzie teren, bo wtedy będzie dramat. Nie lubię czegoś takiego, a tak było w poprzednich rollercoasterach, więc na wszelki wypadek zapiszę park. Patrzę, czy zapisuję na dobrym zapisie. Idziemy sobie tutaj. Aj kurczę, no i teraz weź człowieku zdecyduj. No ja bym się bardziej skłoniła ku tej, bo ona mi się kojarzy z Orient Expressem ogólnie. Ta... No ta nie wiem, ta jest taka jakaś prosta. Ta jest bardziej taka klasyczna. No chyba tą, chyba tą zrobimy.
Kochani, skończyłam. Jak widzicie, mamy dwie kolejki, które tutaj wędrują, ale być może powinnam ustawić nawet i myślę, że ze trzy. I zastanawiam się, bo teoretycznie tutaj mogłaby być stacja, żeby można było sobie wysiąść, ale na razie zostawmy to tak, jak mamy i spróbujmy zrobić tutaj jakąś kolejkę, wejściówkę i w ogóle ustawić też ceny. Aha. Na stacji ustawiamy cenę, ustawiamy za pięć dolarów, niech będzie. I robimy wejście i wyjście. Jak mówię, wiem, wiem o tym, że to jest taka bardziej kolejka, która powinna być nie tyle dla jakichś większych emocji, ale żeby przewozić naszych pasażerów. Natomiast mi ona tutaj jakoś tak bardzo pasuje i chciałabym, żeby tak już nam została. Robimy wejście, robimy wyjście. Ja sobie tę kolejkę puszczam, bo wiadomo, że musimy mieć jakieś tutaj testy też. Eee, widzę, że strach tutaj <laughs> nawet jest, a podekscytowanie na trzy. Być może nam się uda to jakoś, faj-, jakoś fajnie mm, ogarnąć, a póki co robimy nasze ścieżki, bo zawsze muszą być ścieżki. Aha, na pewno. Taką wielką zrobimy. Tutaj robimy wyjście i robimy też wejście. Mam nadzieję, że dużo osób przyjdzie. Pieniędzy sporo w to włożyłam. Więc jak nie przyjdą, to wiecie, to nie ma miłości między nami. Okej, może być tak ze schodkami. I robimy też wejściówki priorytetowe, a jak żeby inaczej. Gdzie wejście będzie tu i wyjście będzie tu. I ustawiamy ścieżkę czarną, wąską. Stawiam sobie ją na dwa, bo tak lubię. Ale jak będziecie sobie grać, to wcale nie musicie robić tak samo. Wiecie o tym, mam nadzieję. Możecie sobie robić grubsze, węższe. I jak wam się podoba. Dobra, to otwieramy. Zastanawiam się, czy, o, czy trzy takie kolejki będą dobre. Zobaczymy w trakcie.
Tak myślę. pięćdziesiąt dziewięć procent nie podoba im się tutaj. Nie jest ładnie, nie dziwię się, mnie też się nie podoba. Więc muszę się zająć tym. I jeszcze jedna sprawa, bo ja sobie tak, wiecie, siedzę, robię, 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 ale z drugiej strony nie podoba mi się kolor tej kolejki. Wolałam, żeby ona była może, nie wiem, pomarańczowa? Albo taki fiolet, właśnie, fiolet byłby dobry z pomarańczą. Myślę, że bardziej by nam to pasowało i wrzucimy sobie też muzykę. Nie rockowa. Okej. Dobra. I lecimy z ozdabianiem. Idziemy sobie tu. I właściwie wiecie, co sobie pomyślałam, że tutaj moglibyśmy zrobić taką małą ścieżkę donikąd, powiedziałabym, a tu byśmy sobie ustawili coś, gdzie żeby można było sobie kupić jakieś napoje, jedzenie, czy coś. Zobaczymy zaraz, czy mamy taką budkę. Tylko, tylko, tylko idziemy tutaj, idziemy do sklepów. Tylko nie mamy w ogóle pracowników. Trzeba będzie dwóch dodatkowych zatrudnić. I użyjemy sobie tak, że tutaj będzie czternaście, tutaj będzie dziesięć. A mówię użyjemy dlatego, że dam sobie te same ceny wszędzie. I tutaj będzie to samo, tylko to jest woda za pięć i woda za sześć. I ceny będą te same wszędzie. A teraz tutaj sobie przejdźmy i skopiujemy kosze na śmieci. Ławkę, ławkę może nie, bo tutaj jest trochę za wąsko. Chociaż z drugiej strony tu by sobie mogli siedzieć. A, damy radę. Ale dwa kosze na śmieci na pewno. Przydałyby się nam jeszcze jakieś lampy, ale może chodźmy tutaj do projektów i coś fajnego znajdziemy, żeby nam rozświetlało to. O, te dynki na przykład. One są zawsze spoko i nadają fajnego klimatu. Czy coś jeszcze? To się nam nie zmieści. Ale to się nam fajnie tutaj zmieści, żeby to ładnie wyglądało.
Możemy to przesunąć w sumie, bo... O, właśnie w ten sposób. I lecimy dalej, kochani, z tymi ozdobami. Nie wiem, czy lubicie to oglądać. Jak ja wyrzucam tutaj te wszystkie różne pierdoły. Ale ja je lubię ustawiać. No i przy okazji nadajemy jakiś klimat, bo jak widzieliście, było słabo oceniane. Teraz jest na sto procent. Dobrze. A ja sobie troszkę zalesię jeszcze te miejscówek. To co? Pora na przejażdżkę, myślę. Jak zawsze. Uuu, nic nie widzę. Ale ja chcę do... nie do tego. O, właściwie... No dobra, już niech będzie ten. Tylko ustawimy się tak, żebyśmy coś widzieli. I zastanawiam się, z której perspektywy, bo tutaj mamy tak, perspektywę pana, który tę ciuchcię naszą piękną prowadzi, ale my jej nie chcemy. Będziemy sobie jechać z takiej chyba perspektywy. Bo z perspektywy gości nie da się. Niestety. No cóż, trudno. Będziemy ich tak obserwować. Można sobie tak wjechać. <laughs> Też będzie. Ale wtedy niewiele będziemy widzieć.
Uff, strasznie to długie było. Naprawdę. Aż za bardzo. I trochę stwierdzam, że tu mi przeszkadza, bo zasłania nasze piękne wejście do parku. Powinniśmy gdzieś to puścić jakoś inaczej. No dobra, niech będzie. Ale to nie wszystko, bo widziałam, że tutaj nic się nie dzieje. Nie wiem, czy ludzie tutaj po prostu nie przychodzą. Chyba nie przychodzą. Chyba nie ma nic, co by ich tutaj zachęciło. Więc tym też trzeba będzie się zająć i postawić tutaj jakąś fajną atrakcję. Natomiast zastanawiam się, co z tym? No tutaj niby są duże kolejki, tylko czy to będzie przynosiło zyski? Hmm. Coś tam niby działa. Coś tam niby działa.
Ludzie narzekają, że kolejka jest pełna, no musi być. Trzeba będzie swoje odczekać. No, myślę, że jak tutaj obsadzimy drzewami, już tutaj będzie pięknie to wszystko wyglądać, to zupełnie inaczej to się będzie prezentowało niż w momencie, kiedy jedzie się tak na łyso, tylko jak mówię, to mnie trochę przeraża, że tutaj nikt nie przychodzi. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Nowa atrakcja jest. Może dojście jakieś takie kiepskie? Właściwie moglibyśmy tutaj puścić jakąś ścieżkę. Tędy. No bo to trochę daleko jest. Albo tutaj zrobić stację, żeby mogli wysiąść i wsiąść. Też by była mądra myśl. No nie wiem, ewentualnie jakąś przejażdżkę. Powiem wam, że to było ciężkie. Naprawdę to było ciężkie, ale mam nadzieję, że tym razem będzie więcej osób przychodzić na te atrakcje, bo nie ukrywam, że wyglądało to tragicznie. Jeżeli w ogóle w tle słyszycie jakieś dziwne dźwięki, ja mam nadzieję, że ich nie będzie słychać, ale wiecie, okno mam otwarte, jest bardzo ciepło, zresztą nagrywam to w momencie, kiedy są jeszcze jakieś takie upały. Nie wiem, co będzie, jak to wrzucę, ale jest mi duszno, więc wiecie, nie wytrzymałabym zwyczajnie, gdybym tego okna nie miała otwartego. Oczywiście będę to odszumiać, bo jak żeby inaczej. Zawsze wszystko odszumiam. Ale nie zawsze wszystko chce się odszumić. Różnie to bywa. Czasami lepiej, czasami gorzej. Standardowe drzewa tutaj trzeba umiejscowić i zobaczymy, czy będą goście, czy nie będzie gości na atrakcji. O, ktoś się zbiera. Czyli to było lepsze. Nie zostawiać tego kilometr dalej, tylko po prostu umiejscowić to gdzieś, gdzie ludzie będą chcieli przyjść. To jeszcze nie wiem do końca, czy będą chcieli przyjść, ale postaramy się, żeby nie było to dla nich ciężkie. I powiem wam, że mało hajsu zarabiamy. Nie ukrywam, nie podoba mi się to. Może jakoś się odbijemy? Myślałam, że ta kolejka mnie jakoś odbije, ale mam wrażenie, że chyba do niej dokładam, więc nie wiem do końca, czy mi się to podoba. Zobaczymy. A tutaj sobie chcę jakieś ogrodzenia powrzucać, żeby to ładniej wyglądało. Wejdziemy do scenerii. Do, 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 do. Gdzie to jest? To jest tu. I poszukajmy jakiegoś kolejnego. O, ten jest ładny, taki halloweenowy. Ale to bardziej jak barierki w jakimś domu.
A czy jakiegoś takiego rozklekotka-, rozklekotanego, przepraszam, płotka nie ma? A jest, a co by nie było. Dobra. To wrzucę go tutaj. Stawimy sobie, może to tak będzie mi wygodniej. Powiem wam, że coś mało osób mi trafia na tamtą stronę i może tutaj powinnam to jednak wyedytować i zrobić tutaj mm, stację? Tu, w tym miejscu? Nie wiem, czy mnie będzie stać. Ale możemy zamknąć. To sobie wszystko zapiszemy. Okej. Wiecie co? Zamknijmy sobie tę atrakcję i troszkę ją przebudujemy. Oczywiście cofa nas do startu. Ale gdybyśmy to tutaj wywalili. I to, i to, i to. I zamiast tego postawili... O, zobaczymy, co z tego wyniknie. Uuu, ale pieniędzy nam maleje. Pieniędzy nam maleje. Mamy coraz mniej pieniędzy. I nie wiem do końca, czy się z tego powodu cieszę. Chyba nie do końca. Dobra, kochani, i ja będę dzisiejszy odcinek kończyć. Mam nadzieję, że to, co nagrałam, będzie się nadawało jako tako na odcinek i będzie się nadawało do tego, żeby to zmontować, żeby coś konkretnego na kanał wrzucić. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy i kciuków w górę. Dlatego, że na YouTubie ostatnio są z tym problemy z zasięgami i innymi rzeczami, więc jeżeli nie będzie to dla was problemu, będzie mi bardzo miło. Odwiedźcie mój pierwszy kanał z The Sims, odwiedźcie Facebooka, Instagram, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Trzymajcie się cieplutko, cześć!